No i witam w kolejnej partii. Tym razem dostajemy trochę słabiej notowanego przeciwnika. Mamy czarne, możemy się wykazać. Może tym razem zacznijmy obroną francuską. Zobaczymy tutaj, co z tego wyjdzie. Ostatnio w sumie zastanawiałem się, czy nie porzucić nawet obrony Caro-Kann na rzecz obrony francuskiej. Z tego względu, że no czasami brakuje mi w Caro-Kannie tego, że jest to takie trochę bez jakby, no bez większych czasami w niektórych wariantach szans na zadymienie jakieś, no a obrona francuska to tak naprawdę jest jeden wielki dym, zakładając, że białe nie wybiorą jakiegoś nudnego wariantu typu tam wariant wymienny wczesny, prawda? No ale szczerze mówiąc, bardzo nie lubię debiutów, w których ciągle powtarza się ta sama struktura pionkowa. Jakby jeżeli gramy Caro-Kann, no to to trzeba oddać tej obronie, że no jednak możemy spotkać się z bardzo wieloma różnymi strukturami pionkowymi w zależności od tego, co wybiorą białe, no ale też nawet jako czarne często w głównych liniach mamy jakiś tam wybór, w którą stronę pokierować partią. No a jednak w obronie francuskiej niestety raz, że trzeba, szczególnie w głównych liniach, w takich najbardziej, szczególnie tych ostrych wariantach, jest bardzo, bardzo dużo zapamiętywania, żeby nie wpaść w jakiś turbo duży wór. No a dwa, że ta struktura pionkowa praktycznie co partię jest bardzo zbliżona do siebie, no co jednak właśnie bywa trochę nużące po rozegraniu iluś tam partii, ale na pewno zachowam tutaj obronę francuską jako jeden z potencjalnych oręży w moim arsenale. No przeciwnik niestety po ruchu numer 2 zwolnił dosyć znacznie. Sądząc po jego pasku łączności nie wygląda, żeby tu chodziło o jakiś problem z połączeniem. No nie wiem, zobaczymy, co z tego tutaj wyniknie, czy przeciwnik będzie chciał dalej kontynuować partię, czy też może coś mu wypadło i niestety, ale partię porzuci, bądź też praktycznie poczeka, aż mu się czas skończy. W sumie nawet nie wiem, jak to działa na Chess.comie, czy jeżeli nie wykonam, jeżeli jestem obecny jakby na zakładce z szachownicą i nie wykonam żadnego ruchu tam właśnie przez 10 minut, to po prostu zleci mi czas, czy uruchomi się wcześniej ten proceder porzucenia partii. No nie wiem, zobaczymy. Chyba że przeciwnik już po prostu nie wie, co grać. Pierwszy raz spotkał się z obroną francuską, ale no pewnie nie, no pewnie coś tam po prostu. No właśnie, i co mam w takiej sytuacji robić? Nagrywam odcinek, jest taka sytuacja, no i mam to wrzucać potem, no to jest bez sensu przecież, tak? A z kolei stracę teraz 10 minut czasu, powiedzmy, aż mu upłynie cały czas. No i mam nagrywać jakby od razu drugą partię, to z drugiej strony odcinek będzie trwał pół godziny praktycznie, z czego pierwsze 10 to będzie jakieś przegadane absolutnie o niczym, więc no trochę nie wiem, co robić w takich sytuacjach dalej.
Nie wiem, może najwyżej po prostu wytnę ten środek. Jeżeli przeciwnik się obudzi, to po prostu wytnę ten środek i będzie jakby kontynuacja. No jeżeli nie, to też wytnę i po prostu spotkamy się już z nowym przeciwnikiem. Okej, przeciwnik jednak postanowił, że możemy pograć dalej w szachy, chociaż przynajmniej na razie zobaczymy. Tutaj ruch zajął mu skoczek C3, zajął mu 3 minuty i 17 sekund. Odpowiadamy wariantem Winawer'a. Próbowałem się przestawić ostatnio na konia F6, ale tutaj szczerze mówiąc, no jeszcze te warianty po goniec G5 są całkiem fajne, ale opcje po E5, koń D7, czy to F4, czy wczesny koń E2, no to szczerze mówiąc nie gra się najprzyjemniej od strony czarnej, przynajmniej dla mnie osobiście, no bo to jest takie, jeżeli czarne znają teorię, a nie jest ona turbo skomplikowana i te ruchy czarnych są, białych, przepraszam, są raczej dosyć takie no, łatwiejsze do znajdywania, no to po prostu prościej tam się gra białym. No oczywiście, jeżeli czarny ma wykute na pamięć wszystkie możliwe warianty, no to nie ma się czego tam jakoś zbytnio czego obawiać i tam finalnie doprowadzi do takiej raczej równej pozycji, w której trochę tam jeszcze musi się jednak bronić, no ale też te szanse na kontratak są raczej dosyć znikome, jeżeli szczególnie mówię o tych wariantach właśnie E5, F4, goniec E3, my gramy C5, koń C6, no i nie jest to tak za przyjemna pozycja do grania, przynajmniej dla mnie. To już wolę się jednak trochę pomęczyć czasami z Caro-Kannem. No nie wiem, szczerze mówiąc, co tu się dzieje w tej partii. Chyba tego już nie uratujemy. No tutaj jednak teraz połączenie jest słabe u przeciwnika. Jeżeli to ma tak wyglądać, że on ma robić jeden ruch na minutę, no to chyba nic z tego nie wyjdzie. Ale jednak jeszcze tutaj przeciwnik próbuje. Próbuje, próbuje i się nie poddaje. Coś tu ewidentnie nie gra u niego. No czy my możemy się rozwinąć? Po prostu chyba koń F6 na razie jeszcze nie jest jakieś tutaj... Bardzo wczesne goniec D2 nastąpiło. To mnie trochę zastanawia, bo chyba to nie jest tutaj główna linia obrony, bardziej jakieś właśnie wczesne goniec D3. Koń F3. C3 nie ma, więc tego gońca ewentualnie możemy sobie wyprowadzić. Może właśnie na F5, żeby przeciwdziałać gońcowi D3, bo to jest takie bardzo naturalne pole dla niego w tej strukturze.
No i plan pewnie byłby w stylu albo skoczek C6, albo skoczek D7, C6. Tutaj sobie gońca zrzucimy z powrotem. Może zagrajmy H6 na przykład jeszcze, żeby się upewnić, że nie będzie raz takiego głupiego związania mojego skoczka na F6. No a dwa zawsze mogę też uciec sobie po prostu gońcem w razie potrzeby. C6 może teraz. No zagram sobie C6. Szachy mi jakieś nie grożą. No właśnie teraz A3 i po to właśnie zostało zagrane C6. No chyba że chcemy grać tu i tu, żeby ewentualnie ustawić hetmana na D6. To też byłby jakiś pomysł ciekawy, ale chyba zagramy tradycyjnie po prostu przez gońca D6, ustawimy się skoczek D7, roszada, wieża E8, skoczek F8, no i możemy sobie teraz, tak jak mówię, zroszować. No ten skoczek stoi u niego słabo tak naprawdę, w takiej pozycji raczej ten koń by się widział na D2 i żeby pion mógł wejść C3, może C4 się przełamać. No i ten goniec też na razie trochę cierpi, ogranicza na pewno hetmana tutaj możliwości. On by się widział najchętniej właśnie na tej diagonali H2, B8, ale na to już jest trochę za późno w tej pozycji. No to gramy oczywiście skoczek D7, rozwijamy swoje figury, na razie nic tutaj się nie dzieje specjalnie skomplikowanego. Mówię, zagramy, wow, poszło goniec D3. Myślę, że możemy to bić bez problemu, jakby pozbywamy się najlepszej figury białych w tych strukturach, to z jednej strony. No i niszczymy też mu jego formację pionkową, która no wygląda dosyć słabo i zostajemy z lepszym gońcem czarnopolowym niż czarnopolowy goniec białych, no bo on tutaj jakby jest trochę jednak przez swoje pionki na czarnych polach ograniczony, a jak możemy zauważyć, nasze pionki są głównie ustawione jednak na polach jasnych. No i teraz tutaj się będzie rozgrywać partia o to, w jaki sposób mógłbym przyatakować jego słabości. Słabość jest oczywiście tutaj, tutaj i tutaj. Narzucałoby się jakieś hetman B6, no ale dostaniemy skoczka na A4, no i potencjalnie B4 i mógłby sobie wjechać na C5. Moglibyśmy zagrać na przykład B5, no ale to z kolei tworzy nam dosyć dużą słabość na polu C6. No tylko, że też on by nie mógł jej jakoś bardzo mocno wykorzystać, bo pole D4 jest zajęte, na A4 by już nie wskoczył. Może jest to jakiś plan. No my też nigdy nie zrobimy planu opcji typu skoczek B6, skoczek C4, przez to, że ten pionek tu stoi na D3. No ale pomyślmy, no bo skoczek E4 z planu właśnie B4 to jest chyba jedyne, co bym mógł chcieć grać, więc B5 wyda... No dobrze, poszedł misklik, miało pójść B5, poszło B6, które jest absolutnie bez sensu w tej pozycji.
I biały odpowiada ruchem B4. No dobrze, może teraz możemy odpowiedzieć B5, tak jak planowaliśmy. No, granie A5 jest chyba bez sensu, on zagra sobie tutaj, gramy B5. Ruch, który mieliśmy zagrać w jakby poprzedniej naszej turze, poszedł na dwa razy. No cóż, hetman C2, oczywiście, że tak. Czy on może wjechać teraz skoczkiem na tutaj? Teoretycznie mógłby. Jak zagram tutaj, jakieś takie skoczki nie grożą. Zagram sobie tutaj, zrzucę hetmana na B, no to gramy skoczek, hetman, przepraszam, hetman po prostu C7. W następnym ruchu zagramy z wieżą na C8. Może potem wieżą na E8. Hetmana zrzucimy prawdopodobnie na linię B albo na 6, na szóstą, na linię szóstą bądź ósmą. I będziemy się dostosowywać dalej. No dobrze, jak zagram tu, no tutaj tak, czy jakieś A4 jest groźne? Na razie nie jest groźne, no bo zagram sobie A6, nawet jak wymieni linia A, co prawda stanie się otwarta, ale no nie ma go na linii A, tak? I też po potencjalnej wymianie pionków z B5, znaczy pionka na B5, też pionek na B4 będzie bardzo, bardzo słaby, więc też na pewno na to musi przeciwnik tutaj uważać. I niekoniecznie jest powiedziane, że chciałby taką tutaj wymianę, dokonać takiej wymiany. No pytanie brzmi teraz, jak ja mogę właśnie przyatakować go tutaj. No wieża E8, co on się zdwoi albo wymieni tu, tu, tu. No i to już będzie grozić takim jakimś na przykład skoczkiem na B5. Mogę grać hetman B6. Mogę zagrać hetman B6, będziemy się patrzeć zawsze na tego pionka. Czy hetman B8? Zagram hetman B6. No tu nie może właśnie, bo leci pionek. Potem zagram chyba tutaj wieżą na E8, żeby przejść skoczkiem z F8 na E6 i spróbować go naciskać. Hetman B3 nie wiem, jaki jest do końca cel tego ruchu, ale zagram wieżą E8. Jeśli zbije, to fajnie, jeśli nie zbije, to mi to nic nie robi, to ja w sumie się wymienię chyba, czy muszę w sumie nawet tutaj, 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 tutaj. No i przechodzimy do końcówki. Generalnie my chcemy przechodzić do końcówki, no bo jakbyśmy wymienili teraz wszystkie figury na szachownicy, to raczej byłaby to nasza wygrana ze względu właśnie na tą strukturę pionkową przeciwnika. My mamy dwa łańcuchy pionkowe, które raczej są dosyć dobrze skomunikowane ze sobą. Przeciwnik ma trzy łańcuchy, z czego takie dwa podwójne zdublowane pionki na linii D, które są odseparowane od innych pionków, co czyni je bardzo dużym problemem w przyszłości. No dobrze, koń E2, czyli broni punktu na D4. No to my gramy koń E6, bronimy wejścia na F4, atakujemy tutaj punktu D4. Jak możemy jeszcze wzmocnić na F5, by się przydało jakoś postawić figurę. No on zawsze może zagrać G4, ale pójście pionkiem na G4 byłoby z kolei kolejnym osłabieniem jego struktury pionkowej. Pomyślmy, może możemy zagrać A5, BB i tutaj nastawić na tego pionka. No czy właśnie skoczka jakoś uaktywnić G6, skoczek G7, skoczek F5 może.
Aha, G6 nie, bo tutaj pionek leci na E, na H. Tutaj skoczek F6, tu się przestawić może też jakoś przyszłościowo. Nie widzę chyba innych dróg. Skoczek D6 mógłby jeszcze wejść, gdyby nie to, że ten goniec tutaj mu trochę jednak zasłania. A czy grozi koń E5 teraz na przykład? Koń E5, bicie, bicie, D4. No tak, no koń na polu może wejść teraz teoretycznie na E5, ale ja mogę zagrać A5. Co bicie, bicie, cofnę sobie tego powiedzmy. No dobra, zagrajmy A5 w sumie na razie. Będziemy się nastawiać do jednego pionka z A, który też będzie dosyć słaby po tym fakcie. No on mógłby się powymieniać tutaj, prawda, te pionki. I też tutaj się zacząć patrzeć na mój punkt C6. No ale przyszłościowo, jeżeli ten pionek zniknie, mój pionek B stanie się pionkiem wolnym. No dobrze, poszło tak. Ok, też ciekawie w sumie. No tak, teraz muszę jakoś wyjaśnić sytuację tych pionków, dlatego że grozi bicie na A po prostu. Jeżeli zbije tym, zakładam, że on zbije gońcem i chciałby właśnie wymienić swojego słabego gońca na mojego dobrego. Granie A4 z kolei no trochę by tą pozycję zapchało. Z jednej strony moje wszystkie pionki tutaj stałyby na polach jasnych, co byłoby bardzo pożądane. Z drugiej strony jego goniec byłby jeszcze bardziej ograniczony przez te pionki i musiałby bardzo uważać, żeby mój goniec się nie dostał tutaj. No ale właśnie, czy my tak chcemy się na taki aż ruch tutaj decydować? No z drugiej strony co? Bicie, bicie. Ja sobie gdzieś spadam tym gońcem tutaj na przykład. On zawsze, nie no, zagrałem A4, jakby zapchajmy tutaj trochę pozycję. My się przestawimy, my wszystkie siły jakby na tego pionka chyba będziemy masowo, masowo się nastawiać. Tu chcemy w ogóle właśnie, no może zacznijmy od ruchu, aha, tylko tak, jak spadniemy gońcem, no to grozi wtedy skoczek na pole E5, już tak dosyć poważnie grozi, tak? Może, no my sami możemy, nie, tak sami nie możemy zagrać konia na G5. Pomyślmy, może najpierw jednak hetman C7 z kolei, żeby trochę się obronić przed tym E5. Chociaż i tak może zagrać E5, bicie, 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 bicie. No tutaj dużo tych bić i finalnie przeciwnik wychodzi z no korzystniejszą jednak wymianą. No dobrze, poszło G3, czyli przeciwnik nie chce jednak tego tutaj planu uaktywniać na ten moment. No i co, skoczek F6? Tylko po co skoczek F6? Skoczek F6, skoczek D7 ewentualnie. Ale to mi coś daje, pomyślmy. No zawsze w ogóle jak odejdzie tym gońcem, wymienię sobie hetmana na przykład, to w ogóle bicie na B4 się okazuje też całkiem fajnym pomysłem na przyszłość, który można zapisać. No F6 raczej nie chcę grać, bo to niby fajnie, ale białe pola moje są już bardzo osłabione. To raz, no a dwa, że skoczek mój z E8 będzie bardzo, bardzo tęsknił za jakimś polem, na które mógłby się oddalić. No może skoczek F6 jednak, bo tutaj ten skoczek E5 nie wygląda przyjemnie, przynajmniej w tym momencie.
Jakieś wjazdy jego, czy skoczkiem, czy gońcem na F4 na ten moment nie są do końca zrealizowalne, że tak powiem, jeżeli takie słowo w ogóle istnieje. No tak, zobaczymy, zobaczymy. Jego dwa skoczki trochę muszą być ciągle tutaj jednak wpatrzone w ten punkt D4. Tak patrzę właśnie, jak najsensowniej mógłbym przestawić tego skoczka, żeby poszedł jednak na pole E5, tylko żeby się to odbyło, no co, zagram tutaj, no to się skoczek. Mogę zagrać królem na G6 i tak się jakoś przestawić ewentualnie. No dobrze, zagrajmy król H7, zagramy zaraz G6. Czy możemy teraz tutaj zagrać? No zagrajmy chyba B6. Sprawmy, żeby, nie wiem, bo on chyba chciał jakieś H4, może tu, no nie wiem co, ale no sprawmy, żeby ten punkt D4... Czemu? No nie no, koń E5 to już jest chyba przegięcie, to ja gram po prostu tutaj i biję sobie pionka na D4. Mogę? No mogę. I bronię punktu na C6, atakuję hetmana na C2 i zostawiam skoczka z E5 bez obrony. Więc to już jest chyba GG po prostu. No może grać jakieś hetman C3, tutaj, ewentualnie F4. Powiedzmy, że jeszcze jakąś kontrę tutaj na tym moim skoczku i związaniu po linii D może wykonać. No poddał partię od razu. No okej, no ja rozumiem, że sytuacja jest dosyć beznadziejna. Ale pomyślmy, w tej pozycji na przykład gra hetman C3. Co ja biję tutaj? On gra F4. Może tak w ogóle? Aha, czy to ma jakiś duży sens? No nie, bo ja gram skoczek B3 na przykład. To nie jest, widzę tutaj, najlepsze według komputera. Ale no co? Aha, bicie, aha, no tak, bicie, bicie, bicie to może faktycznie nie musi być hetmanem, tylko może zbić pionkiem i potem zbije mi skoczka. Czyli coś tu jest ciekawsze. Skoczek E2 po prostu, tak? No, skoczek E2. I teraz jest ciekawe to, że on nie może zbić hetmanem, bo bije sobie tutaj hetmanem i jest praktycznie, no tutaj już nie ma co zbierać. Tylko po skoczku na E2? Co on może grać? To musi bić to chyba, no znaczy nie wiem, może jakoś się obronić przed... Aha, no może grać hetman... A nie, nie można grać hetman A1. Hetman E3 też nie. Znaczy no dobra, to już jest plus 6 dla mnie tak naprawdę. I taka pozycja jest bardzo przyjemna. No goniec E3 to w sumie co, to samo? Nie, nie to samo. A pogoniec E3 właśnie i potem pogoniec F4. Pogoniec tutaj. Co ja bym grał? Koń E2 no nie wchodzi w rachubę, bo sobie po prostu bije na E, D4 i bije gońcem albo skoczkiem. Co tu jest? No mam trzy figury, jest figura więcej i pionek więcej, ale coś tu jest takiego ciekawego. Co tutaj? Skoczek F3, bicie, bicie, bicie i odzyskuję figurę.
C5 tu nie. A, no to ciekawe, szczerze mówiąc. Co ja mogę zrobić, żeby właśnie się przez jakiś skoczek C3 albo F4 obronić? No skoczek F3 w ogóle przechodzi jeszcze, ale nie chodzi o skoczek F3. No skoczek E2 na pewno nie, no właśnie. Może skoczek... Nie no, bo skoczek B3 też nie. Ciekawe. Tu jakieś szachy. Skoczek E4, skoczek G4. Nie no, teraz to już w ogóle sobie tak robię randomowe ruchy, no bo nie wiem, C5 też nie. Skoczek B3. Nie wiem, o co chodzi za bardzo. Hetman tu, hetman tu. Co? Hetman A7? No dobra, F4. No F4 to się tu powiedzmy. No dobra, a po skoczku F3? Bicie? Aha, no tak, bo teraz skoczek broni gońca. Tutaj ten wszystko się broni. Okej, czaję. No dobra, to się zagadka rozwiązała. No dobrze, ale zobaczmy jeszcze, czy tam coś ciekawego się wydarzyło w trakcie naszej partii. Poza tym, że bardzo wolno przeciwnik zagrał otwarcie. No tutaj standardowe ruchy H6, C6, A3, zrzucamy gońca, roszujemy sobie, chowamy króla, wyprowadzamy skoczka. Przeciwnik gra goniec D3, który okazuje się, że no nie jest jakoś turbo złe, po prostu jakby zostawia pozycję z taką samą ewaluacją jak przed tym ruchem. No B6 oczywiście było słabe, chciałem zagrać B5 w jednym ruchu, co też widocznie tutaj komputer nie uznaje za najbardziej skuteczny plan. No pewnie taki ruch naturalny typu wieża E8 było lepsze, jak najbardziej. No ja uznałem, że boję się ruchu skoczek A4. No bo co, zagram sobie jakiś hetman C7, on zagra B4. Znaczy no prawdą jest, że ten skoczek na C5 to zagram B6, znaczy w sumie tak, no B6 zawsze mi osłabi tą strukturę, co B5 teraz na przykład, no B5 nie właśnie, a B6 też nie. Skoczek F8, skoczek C5, no B6 byśmy mogli, o, byśmy mogli, no tak, no bo, ale czym to się różni? No skoczek A6 nie chce grać, skoczek A4 musiałby wrócić, może zagram jakieś hetman D7, przestawimy się tutaj. No tak, okazuje, no w tych strukturach B5 faktycznie nie jest, jakby ten pionek nie są D3, to bym nie chciał grać B5, szczerze mówiąc, gdyby na przykład na C3 albo C2, ale tak jakoś sobie stwierdziłem, że ze względu właśnie na te pionki, to ten plan nie będzie aż taki tutaj taki straszny dla mnie, no ale okazuje się, że też nie był najlepszy. No tutaj jakby pozycja jest kompletnie równa tak naprawdę, sobie tymi figurami tutaj Obracamy w tą i we w tą i wymieniamy wieżę. No tutaj, tak jak mówię, im mniej figur, tym raczej czarne nie powinny, białe nie powinny być zadowolone ze swojej pozycji. Skoczek E2, skoczek E6, no i gramy A5, które było całkiem w porządku. Hetman goniec D2, no i teraz pytanie, czy pchnięcie A4 było w porządku? No było w porządku, no bicie. On by wybił gońce, jak ja się zrzucę tutaj, no mógłbym, ale tutaj właśnie już pozycja jest minimalnie, minimalnie gorsza. Mógłbym celować w jakieś hetman C7, skoczek F6, skoczek D7, żeby ewentualnie nie było skoczka na F6, no gra G3. I tutaj te moje groźby po linii, po tej diagonali B8, H2 nie są specjalnie groźne. No więc A4, czyli właśnie ustawiamy się po jasnych polach, biorąc pod uwagę, że nasz goniec jest czarnopolowy. Hetman C2, hetman C7, G3 było raczej słabe. Skoczek F6 też nie było wybitne, no ale po prostu znowu przestawiamy figury, staramy się ulepszyć pozycję naszych figur, no i skoczek E5 błąd decydujący, no bo oczywiście bijemy sobie na D4. No dobrze, co by gdyby zagrał na przykład właśnie skoczek E2 z powrotem? No mój plan był taki, żeby powoli zagrać G6, zagrać skoczek G7, zagrać skoczek F5, może przestawić gońca F8 i potem gońca G7 i skoczka D7, żeby docisnąć ten punkt jego D4. No tylko że on by go bronił tak naprawdę, bo ma tutaj raz, dwa, trzy, czterech obrońców i do końca no nie mam możliwości, żeby go zmusić do jakiejś wymiany którejś z tych figur, bo no nasze figury nie są bezpośrednio jakoś tutaj zaangażowane, a wszystkie pola, które by jakiś tutaj wjazd moich figur właśnie na jego część szachownicy umożliwiały, są kryte. No wszystkie tutaj, cała praktycznie linia czwarta jest kryta albo zajęta przez moje figury, więc wejść nie mogę. A żeby wejść na linię trzecią, no też potrzebowałbym jakiegoś pola, chociażby na linii piątej, która też jest tak naprawdę w większości kryta. No więc gdyby nie ten ruch tutaj skoczek E5, to nie wiem, jak partia by się potoczyła, no ale przeciwnik popełnił błąd, błąd śmiertelny, jak się okazuje, i partię wygrywamy. Mamy ranking 2019, powoli się pniemy do góry. Dzięki za dzisiaj i do następnego.